Witajcie, z tej strony Patryk, kanał Buty Nie Grają i dzisiaj ponownie porównanie na wasze życzenie, ale zanim je zacznę, sprostuję coś, ponieważ jeden z komentatorów napisał mi, nie mogłem znaleźć potem tego komentarza, żebym zrobił porównanie Luk jedynek z Zionami dwójkami. Byku, takie porównanie jest na kanale, a ja się napisałem, że zrobię, więc to mój błąd też, kurna, już nie do końca pamiętam, co tam zawsze jest, ale żebym pamiętał, pamiętajcie subskrybować ten kanał, bo to na pewno poprawi moją pamięć jak bilobil, ale pamiętajcie polubić ten film i lecimy już z porównaniem. Obie parki mocarne. Uważam, że to jest genialny balans między ceną, jakością, wykonaniem i wszystkim. Gdyby ktoś mnie zapytał o dwie parki poniżej 500 zł, tak, liczymy cenę realną, a nie to, że wpisujecie w neta, w Google. O nie, one nie kosztują tyle, ile ty mówisz na filmie, nie kosztują tyle. I w ogóle kłamiesz. No tak to nie wygląda, moi drodzy, nie. Nie, wystarczy czasami pomyśleć i troszkę poszukać, albo wbić na Discorda i się zapytać. I tak, jeśli nie możesz wejść na tego Discorda, to znaczy, że masz bana, bo robiłeś jedyną rzecz w regulaminie, której nie wolno pewnie. Jak większość osób, a jest to pisanie na jedynym zakazanym kanale, tam gdzie wrzucamy wszystkie promocje, żebyście mogli je łatwo znaleźć, więc tam nie piszemy głupot, żeby nie spamować i klikać tylko w promocyjki. No, to zacznijmy już pierwszą kategorię, czyli cenę do sztosa. Szczerze, lepsze sztosy, ceny też lepsze, bo retail niższy, 300 zł, da się, tylko trzeba poszukać, da się znaleźć te buty. Nawet teraz na Nike'u są za chyba 375 i to kilka CW. No więc spokojnie poniżej 400 zł da się je znaleźć. Te, no poniżej 500 zł w tym momencie. Myślę, że jak trochę jeszcze pobędą, to da się je taniej wyhaczyć. Myślę, że w pewnym momencie wjadą w dużym stoku na Zalando Luncha i wtedy będą latać po jakieś 180-190 zł, bo tak każde New Balance kończą, że lądują na tym Zalando Lunchu i są skupowane stamtąd. I potem możecie kupić na Vinted, Allegro i innych stronach za to, co tam kupowali razy dwa. Więc 360 będzie. Dobra, ale cena do sztosa tutaj dajemy już 1 do 0. Kolejną kategorią jest trakcja. Jeśli chodzi o trakcję, bardzo dobra trakcja, fajnie klei, nie mam żadnych zastrzeżeń, ale ta jest lepsza. No ja bardzo lubię trakcję w New Balance'ach Two-Way'ach. Ogólnie uważam, że ten rok jakoś w trakcji jest, i to taką dobrą trakcję, jest bardzo obfity. Nie mamy co narzekać.
W ogóle może ten sezon 2022-2023, bo rok jako rok, no to w tym roku kalendarzowym to wyszło coś? Nie chcę te Lebrony nowe, które już pewnie mam, kiedy to nagrywam, ale jeszcze ich nie ograłem, więc się nie wypowiem, bo muszę najpierw nagrać odcinek dla Was z First Impression, żeby założyć je na stopy. Takie są zasady tutaj u mnie w domu. No, ale tutaj ta trakcja jest fajniejsza i daję punkcik tutaj i mamy już 1 do 1. Kolejną kategorią jest amortyzacja. I uważam, że tak jak w trakcji, myślę, że osoby posiadające i te, i te buty się ze mną zgodzą, to jeśli chodzi o amortyzację, to już niekoniecznie zgodzą się ze mną, ponieważ ja uważam, że lepsza amortyzacja jest w Jordanach Luka 1 i daję tutaj punkt od razu i mamy 2 do 1. A teraz wyjaśnię. Ja uważam, że ta Formuła 21, ja wiem, że nie wszyscy są jej fanami, jakoś w tym bucie dla mnie tłumi lepiej niż tutaj. To jest tylko moja opinia, nie każdy się musi ze mną zgodzić. Uważam <laughs> nawet, że większość osób, tak jak mówiłem, która ma obie pary buty, się ze mną nie zgodzi, ale ja punkt daję tutaj, bo ja uważam, że lepiej dla mnie tłumi. To jest moja opinia. Była trakcja, była amortyzacja, no to zanim ocenimy ochronę stawów, no to ocenimy wygodę. Jeśli chodzi o wygodę butów, obie pary są bardzo wygodne, na żadną parę nie mogę narzekać, ale no jednak są pewne minusy i tych, i tych. Te na pewno z fittingiem, nie dla każdego. Tutaj trzeba brać pod uwagę to, że to jest dość wąski but, który mocno zamyka stopę. Tutaj jest lżej z fittingiem, chociaż jedna osoba napisała w komentarzach, bo czytam wszystkie i na wszystkie odpisuję, że tutaj ma szeroką stopę i było jej ciasno. No dobra, może tak, ale to mówię, był jeden komentarz, ale wolę i tak wam powiedzieć, że jedna osoba z szeroką stopą powiedziała, że dla niej było ciasno. Nie czuję tak, żeby tu było mega ciasno na boki, bardziej tutaj, ale okej, jest ta jedna osoba, która tak napisała. Jeśli chodzi o tutaj wnętrze, no to ja dużo lepiej się czuję tutaj i tutaj dam punkt, mimo że są to haje, ja daję tutaj punkt za wygodę, więc naprawdę musi być wygodne, więc naprawdę muszą być wygodne i mamy już 2 do 2. I teraz ostatnia kategoria, czyli ochrona skrakotanych stawów. Oba buty mają spoko amortyzację, spoko. To jest dobra ocena tej amortyzacji. Ona nie jest wybitna, jest porządna. O, porządna takie. Dostajecie na sprawdzianie 4 z plusem, bo brakuje, albo 4,5, zależy czy to studia, czy szkoła średnia. I brakuje wam jednego punkta do piątki. To tym butom brakuje jednego punkta do piątki. No nie, na studiach piątka to już jest maks.
To na studiach 3,5, bo brakuje wam jednego punktu do czwórki. Inna skala po prostu. No są bardzo dobre, ale nie takie, że naprawdę, że jest gicior. Jeśli chodzi o trakcję, dla mnie tutaj lepiej. Lockdown stopy, uważam, że tutaj naprawdę stopa jest fajnie zamknięta. Tutaj jest no mega to zamknięcie tej stopy, ale wydaje mi się, że tutaj sama kostka jako staw jest lepiej jakoś zamknięty w środku. Może przez to, że pięta troszeczkę lepiej siedzi niż tutaj. Ta pięta tutaj tak głęboko wpada, że ta kostka jest troszeczkę wyżej, mimo że są niższe. Ja wam powiem, że no osobiście uważam, że lockdown stopy jest lepszy w New Balance'ach Two-Way'ach. Nie każdy się musi ze mną zgodzić. Oczywiście chętnie zapraszam do merytorycznej dyskusji w komentarzach. Ja z chęcią się poprzekrzykuję. I dam punkt tutaj. I one wygrają 3-2. I tak New Balance wygrają ponownie. Teraz kilka słów podsumowania. Czy te buty się aż tak od siebie różnią? Uważam, że nie. Uważam obie pary za mega mocne. I tutaj, szczerze powiedziawszy, tylko względy dla mnie. Wiem, że tu wynik musi wybrać zwycięzcę, ale uważam, że tutaj kwestie finansowe i wizualne będą największą zmienną tego, co powinniście wybrać. I to jest podstawa. Wybierzcie te, które wolicie z wyglądu i te, które wizualnie wam bardziej siedzą. Ja osobiście wybrałbym New Balance Two-Way, serio, bo dla mnie są fajniejsze, w wielu aspektach dużo bardziej mi siedzą, ale wiem, że są też osoby, które wybiorą Luka jedynki. Możecie pisać w komentarzach, co wy byście wybrali, bo jestem bardzo ciekaw. Dobra, z mojej strony to już wszystko i do zobaczenia w następnym odcinku już w sobotę. Nara!